Ćwiczenie pierwsze na rozgrzewce. Skoki przez skakankę z przemieszczaniem się. Mateusz i Dawid demonstrują. To robimy, słuchajcie, przez około minutę, dwie minutki takie biegi. Jeżeli ktoś jest na wyższym etapie zaawansowania, to robi to raz lewą, raz prawą nogą. Jak nie jest w początkowej wersji, może być dowolnie. Tak. Ćwiczymy. Kolejne ćwiczenie to jest w pozycji stojąc. Przetaczamy piłkę pomiędzy nogami, kreśląc tak zwane ósemki. W początkowym etapie zawodnik mniej sprawny motorycznie może wykonywać to ćwiczenie w większym rozkroku, a na dalszym etapie w mniejszym. Także Mateusz, zmniejsz teraz trochę rozkrok, tak? I toczymy ósemeczki. Się staramy proste nogi w kolanach, żeby nie zginać, tak? Super. Jeszcze, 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 jeszcze. Kolejne ćwiczenie w pozycji leżąc. Stopy są całe na tartanie. Unosząc biodra, przekładamy piłkę pod pośladkami i podajemy do kolegi. Tak. Przekładamy pod pośladkami i podajemy do kolegi. Się staramy nie spieszyć, a dokładnie wykonywać ćwiczenie. Do góry. Hop, w górę. Hop i podanie. Tak. Kolejne ćwiczenie. Przeskoki przez piłkę bokiem. Należy zwrócić uwagę, aby stopy były prowadzone razem. Dla początkujących to ćwiczenie robimy bokiem, a dla bardziej zaawansowanych możemy utrudnić i robimy przeskoki przez piłkę w przód i w tył. Tak. Mateusz i Dawid bardzo ładnie demonstrują. Widzę, że się starają. Tak.
Podporze przodem, pozycja wyjściowa jak do pompki. Zawodnicy robią jednocześnie pompkę, wstając, przybijają sobie piątkę. I tak ćwiczymy przez 30 sekund. U bardziej wytrenowanych osób można wymagać większej dokładności. U początkujących zwracajmy uwagę na zaangażowanie. Bardzo dobrze, chłopcy. Jeszcze parę sekund zostało. Tak. Kolejne ćwiczenie. Jeden z pary klęka, drugi kładzie mu nogę na bark i pomału nosimy do pozycji końcowej. Klepnięcie oznacza, że ta pozycja już nastąpiła. Wytrzymujemy w tej górnej pozycji 3 sekundy. Opuszczamy. Druga noga. Te ćwiczenie spokojnie na dokładność. Jeszcze wolniej, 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 wolniej. Raz, dwa, trzy. Opuszczamy. Jeden z zawodników opiera cały ciężar ciała na stopy drugiego zawodnika, a ten, zginając i prostując kolana, ćwiczy na mięśnie nóg. Ćwiczenie wykonujemy bardzo pomału. Kolejne ćwiczenie. Dobieramy się pod względem siły, stojąc plecami do siebie, się staramy przeciągnąć skakankę, sznurek, jakąś gumę, linę. Stojąc na jednej nodze, wykonujemy przeciąganie liny do utraty równowagi. Tak. Jeszcze, jeszcze, chłopaki. Tak, tak, tak. Brawo, Dawid, super, ale zaangażowanie. Elegancko, brawo. Tak jest. Dobrze, brawo. Kolejne ćwiczenie. Jeden z zawodników stoi w rozkroku, drugi leży i naprężając mięśnie stara się złączyć swoje nogi. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Uwaga, a w następnej wersji zawodnik stara się rozszerzyć nogi ćwiczącego drugiego zawodnika.
Tell me something, boy.
W kolejnym zadaniu będziemy na sygnał trenera dotykać wszystkie skakanki najpierw łokciami. Się staramy tych naszych łokci nie poobdzierać, ok? Czyli robimy to tylko spokojnie. Druga wersja ćwiczenia, dotykamy kolankami. Start! Wszystkie, tak, dotykamy, super. O to chodzi. Kolejne zadanie. Wyznaczamy trójkąt równoboczny o długości 20 metrów każdy bok i przebiegamy następująco. Jeden bok biegniemy truchcikiem, drugi bok biegniemy biegiem takim na 70-75%, a trzeci, ostatni bieg biegniemy sprintem, ostatni bok można powtórzyć będzie dwa razy, ok? Pierwszy zaczyna Dawid. Poczekaj, czekaj, czekaj. Kolejne zadanie, można to, słuchajcie, robić do skuchy, albo w naszym przypadku będziemy to wykonywać w ciągu 30 sekund. Robimy skoki przez linę, którą kręci dwóch zawodników. Skakać może jednocześnie jedna osoba, dwie, trzy, to już możliwości są zróżnicowane. Pierwszy będzie ćwiczył Dawid. Jeszcze chwila. Uwaga. Panowie, wasze zadanie. Płaskim strzałem po ziemi. Staramy się trafić leżącą na torze piłkę. Jeżeli to nie będzie sprawiało problemów, zwiększamy odległość. Próbuje Mateusz.
Kolejne zadanie na rozgrzewkę. Podania piłki główką w klęku. Jeżeli zawodnik złapie piłkę, to wtedy się liczy jako dobrze zrobione podanie. Tak. Dobrze, chłopcy. Dokładnie. W siadzie w podporze. Podania piłki do rzucającego prostym podbiciem. Wtedy zaliczamy punkt, kiedy zawodnik tą piłkę złapie. Dobrze, chłopcy, dokładne podania. Podanie piłki prostym podbiciem do partnera. Dokładnie. Tu przez 30 sekund my ćwiczymy dzisiaj na rozgrzewkę, ale można to robić przykładowo 10 razy prawa noga, 10 razy lewa noga. Stojąc na poduszce równoważnej, na berecie, może być plastikowy, może być drewniany, może być gumowy. Na jednej nodze wykonujemy podania do partnera prostym podbiciem. W wersji zaawansowanej stoimy ciągle na jednej nodze, nie podpierając w żaden sposób tej drugiej. W początkowej fazie nauczania po podaniu można nogę dać na podłoże w celu utrzymania równowagi. Start. Uwaga, pozycja wyjściowa. Teraz gramy w łapki do 3 punktów przez 30 sekund. Dawać, chłopaki. Liczcie głośno, kto straci punkt.
2, 3, 3, 3.
Jeszcze. Nie stójcie w miejscu, uciekamy jeden do drugiego.
Kolejne ćwiczenie na rozgrzewkę. W podporze tyłem, w siadzie równoważnym. Krążymy kółeczka, starając się jak najbliżej ziemi, jednak jej nie dotykając. W wersji zaawansowanej zawodnicy mają kolana wyprostowane. Początkujący mogą mieć kolana zgięte. I tak ćwiczymy przez 30 sekund. Ćwiczymy dalej, robiąc kółeczka blisko siebie nogami. Bardzo dobre ćwiczenie na mięśnie brzucha, aczkolwiek trudne. Dlatego warto dla zawodników stosować w okresie przygotowawczym razy dwa. Kolejne ćwiczenie. Wykonujemy krok odstawno-dostawny z krążeniem ramion w przód. Na sygnał hop, krążenia w tył. Hop! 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 Wracamy, hop! Hop! Hop!